Kościół Pokoju w Jaworze jest największą drewnianą budowlą o funkcjach religijnych na świecie. W roku 2001 został wpisany na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Kościoły pokoju powstały w drugiej połowie XVII wieku w następstwie pokoju westfalskiego kończącego wojnę trzydziestoletnią. Naciskany przez protestancką Szwecję katolicki cesarz Ferdynand III Habsburg przyznał śląskim luteranom prawo do wybudowania trzech świątyń na podległych mu terytoriach – w Głogowie, Jaworze oraz Świdnicy. Do dzisiaj przetrwały dwa kościoły pokoju – w Jaworze i Świdnicy. Natomiast kościół w Głogowie spłonął w XVIII wieku w pożarze wywołanym uderzeniem pioruna. Kościół w Jaworze ma 43,5 metrów długości, 14 metrów szerokości, 15,7 metrów wysokości i pomieści 6000 osób. Drewniana konstrukcja ryglowa pozwoliła architektom na wzniesienie czterykondygnacyjnej oszałamiającej rozmachem wnętrza świątyni. Co ciekawe, liczne wejścia do wnętrza mają swoje bardzo praktyczne zastosowanie. Każda z klatek schodowych prowadzi do innego miejsca we wnętrzu, co sprawia, że możliwe było sprawne rozlokowanie wchodzących do kościoła wiernych. We wnętrzu wrażenie robi przede wszystkim barokowy przepych świątyni, świadectwo istnienia tej epoki sztuki w połączeniu z teologią luterańską. Podobny, choć nieco większy kościół możemy zwiedzić w Świdnicy. My już tam byliśmy, relacja w prawym górnym rogu. Zapraszamy!